Get behind those doors.
Dobra, witam Was jeszcze raz i po dwóch dniach em, próbowania, prób em, przejścia wyzwania tygodniowego chyba jest szansa, że coś się powiedzie, bo dołączyłem do jakiejś ekipy, która jest na samym początku gry i
Here. Fortifications!
mało tego,
We've got a lurker.
jest całkiem ciekawy układ, bo jest yy, autowieżyczka.
Auto turret is set.
Ja gram
Swarm coming through the dam!
yy, tutaj szybko sprawdzę, tutaj. Gość ma kuszę.
I think I can start the turbines from here. And? Well, the turbines will act like a giant blender.
A ja nie mogę tego, dobra, bo mi się od-, odnawia.
Make it happen! I'm on it.
Pissing me off! Look. Right here. Do I look like a Zeke? I'm reloading!
No dobra, tutaj strzela, tutaj nie trzeba obstawiać.
Turbines online!
Patrzeć na, na tyły.
Honestly, I did not expect that to work.
Going with the heavy.
Oh, watch your ass! Felix, what's going on? Pulling away as many as I can. Gonna take them for a run. Copy that. Base is five kilometers from our position. As we came in, I saw a ruin on the other side of the power plant.
Okej.
Vehicles. Yeah, that's right. Beats walking.
No tylko tutaj nawet nie, nie, nie trzeba jakiejś wielkiej um, filozofii. Tu trzeba mieć po prostu graczy, którzy szybko
Eyes open for a lurker.
Building over the turbines will take us across.
w miarę
Let's move out.
obstawią y, różne miejsca. I to jest, to jest cała filozofia. A Samemu tutaj próbowałem wiele razy przez ostatnie dwa dni <laughs> z efektem
Doc, stay behind us. Building needs pest control.
We gotta go!
przewidywalnym. Już zmieniałem, um, już zmieniałem klasy, już e, próbowałem wszystkiego naprawdę i no, na tego gościa z kuszą trzeba uważać niestety, bo tutaj różnie może być.
Keep coming. I'm reloading!
Dobra. Tutaj wypadła z apteczka z molocha, bardzo ładnie. Tu jest wybuchowa amunicja, ktoś zostawił.
Something you should see here.
No ten granatnik już mam. Kolejna wybuchowa amunicja.
Heads up for a lurker!
Nie no, ja mojego kałacha nie oddam na żaden, yy, żadną inną broń. Szkoda, że tak zwolniłem nagle. Bo tutaj
Where's the damn door switch?
Panel, right up there!
trzeba to obejść całkiem dookoła. Ale ja strasznie wolny jestem teraz. Nie rozumiem tego. Strasznie... Myślałem, że ktoś za mną biegnie.
Exit's clear. Moving out.
Tam narobiło tych zombie na dole.
<laughs> That's what you get. Down there. We've got to jump this fence.
Ktoś ma tutaj nielimitowaną ilość...
I'm sorry.
Ym...
I can't make that jump.
Find another way down there.
Znowu...
Swarms are gone. Turbines ground them up. Good enough.
Dobra, chodź. Ładunków. Ktoś ma nielimitowaną ilość ładunków wyważających, że on otwiera wszystkie te kontenery?
We're going this way.
Dobra, ja apteczkę mam. Ale mogę się troszkę wyleczyć. Oni...
Okay, look, I'm ready. Right here.
Teraz rozumiem, że tracę ym, możliwość sprintu. To jest okej, bo użyłem apteczki, ale czemu ja tak łatwo się męczę? Tu ktoś z-, rozrzuca wybuchową amunicję. Gdzieś oni zaznaczyli tą próbkę wirusa, ale to chyba było na dole.
Something.
Daniel tam został.
I'm reloading! Something you should see here.
A tutaj jest, dobra. Jest.
I like it. There's a tunnel through the rocks ahead!
Zawsze to trochę, trochę więcej punktów. Okej. Mam już dobre przeczucie odnośnie tej, e, tego, skoro jest dwóch graczy. Martwi mnie to, że oni znowu coś...
Everybody regroup.
My God.
Nie wiem, czy grają czysto.
These bodies. This was a massacre. Don't look at them. Just keep moving.
Look, right here.
Oh, here!
The barricade.
Obronny P M.
Drop it on the fence.
Hmm. No jest aktualizacja. Na pewno dzisiaj, jak będę, y, już grał, już mam, już, już się instalowało.
There's the swarm!
I sprawdzę, czy warto było zapłacić te czterdzieści złotych za, mm, za dodatkowe mapy. Bo powiem wam, cieszy mnie to, że, y,
Here they come! Reload!
World War Z jest wspierane i ma, mm, cie-, regularne aktualizacje. Natomiast martwi mnie trochę, że
Come on, bitches!
to jest dosyć, te kwoty są dosyć wysokie tych dodatków. Tu na pewno przyjdą z tyłu. Tam przy-, jak gdyby przód jest o-, ogarnięty.
Oh, one last gas bag.
I tutaj ten Azrael? No. Co on taki twardy jest? A jeszcze coś, jeszcze mnie próbował opluć.
O, fajny, fajny ten karabinek. Fajny dźwięk ma. Taki trrt. Ciekawe, co tutaj zostało dodane. Nawet nie czytałem jeszcze y, opisu, jak, jakie aktualizacje. No jest, jest nowa mapa, są nowe postaci. I zobaczymy.
Doc, we kill, you find Carl. Got it?
Dobra, wydaje mi się, że tak. Yy, przydałoby się
I think I can get this van running.
yy, to,
What does that mean? Battery's dead. Uh, no fuel.
to działko yy, zdobyć. Tak mi się wydaje, że spróbuję, spróbuję tak to rozwiązać.
Fucking battery.
I got parts.
Dobra, jest.
Running back now.
O, o to chodziło właśnie.
Bringing it to you, Doc.
Ale my musimy Gringolda uratować.
Got injured.
Dobra, tutaj to będzie ochraniać.
All yours. Auto turret is scanning.
No, może to nie jest idealne miejsce, ale może znajdę jeszcze jedno.
Got a lurker.
Nie martw się. Dobra, to ty bierzesz to. Tu powinno być jedno, chyba że to już zostało zabrane.
Got something.
Tak.
Hold on.
I teraz pytanie, szukać kolejnego ym, działka, czy zbierać części? Gdzie ten krzykacz jest? Gdzie ten screamer jest? A, już dobra, już nie żyje.
I need help. Things are good. Moving to you, Doctor.
Got something. Hold on.
Okej.
All yours.
A jakbym się szybciej męczył? Nie wiem, może to jest takie y, złudne, ale tu będzie dybacz, bo nie słyszę.
Reloading. I got parts. Running back now. Look, right here.
Znowu strasznie zwolniłem.
All yours.
Okej.
Here we go. Stand by.
Idą stamtąd. Fajnie, że porozstawiali wybuchową amunicję wszędzie.
We gotta go. Shotgun.
O, już koniec.
Threat going in.
Everybody get in! Come on, come on, go, go, go!
I'm going!
No i dobra, jest wyzwanie tygodniowe zrobione po uh, dwóch dniach prób.
You wanna get our fucking push? All of you just shut up for a second!
I to było dziwne właśnie. Dwa dni, czwartek wieczór i piątek wieczór, próba za próbą i tak jakby nikt nie grał w czwartek wieczor- wieczorem i w piątek wieczorem.
Phoenix, I think we made it. Heading to the base. Be ready. Good to hear your voice, Alpha. Standing by.
Nie było w ogóle graczy. Próbowałem. Sam nie jestem w stanie przejść tego, tej pierwszej obrony. To, to jest standard. To jest tak oklepane stwierdzenie jak żadne inne. Natomiast tutaj nagle wchodzę w sobotę rano i pełen skład. No ale ja się cieszę, bo udało mi się przejść wyzwanie tygodniowe praktycznie bezproblemowo. No ale zobaczcie, co tutaj gracze doszli. Każdy na tysięcznym poziomie i nie było co zbierać. Także dzięki za oglądanie. Tak wygląda wyzwanie tygodniowe. Nie polecam grania samemu, chyba że jesteście totalnymi hardkorami. Mm. Natomiast ja nie jestem i potrzebowałem pomocy. To tyle od, od Krakoosa, jeśli chodzi o wyzwanie tygodniowe. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, co sądzicie i zapraszam na nowe mapy, nowe postaci. Zobaczymy, jak to wygląda, czy to warto yy, zakupić i zobaczymy też, jak to, jak długo to będzie, ile, ile tam jest wszystkiego. W ogóle nie wiem, nie wiem. Muszę, muszę na to z-, y, popatrzeć i rozejrz-, rozeznać się, co dostaliśmy nowego w grze World War Z. To tyle ode mnie. Życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.